Kowal tutaj na blisko ustawiony. Troszeczkę dostał tutaj oślepiony. Ładnie tutaj zdobywa pierwszego fraga. Adrian drugiego. No tutaj wyskoczył mu przeciwnik jeden, drugi, ależ piękne to wyszło ze strony Kowala. No ustawili mu się przeciwnicy w linii. Miał tutaj troszeczkę szczęścia mimo wszystko. Bardzo, bardzo ładnie tutaj zagrał. I kolejny, proszę Państwa, tutaj mam 4 fragi ze strony Kowala. No ta runda naprawdę bardzo, bardzo po jego myśli poszła. Zobaczmy, terroryści dosłownie wszyscy. No ładnie tutaj Kowal zdobywa pierwszego, drugiego fraga. Jest okazja na trzeciego. No elegancko tutaj to zrobił. Pokonuje trzech zawodników.
Miejmy taką nadzieję, bo może być naprawdę ciekawie w tym czasie. Michalik tutaj ładnie schowany, pokonuje pierwszego rywala, drugiego. Była szansa na trzeciego, no zabrakło amunicji. Jednak pokonuje czterech zawodników. Bardzo ładne zagranie tego zawodnika. Naprawdę niesamowite. Jest szansa na Ace'a, tak jest. Jest ace'ik tego zawodnika. Brawa dla Michalika. Bardzo, bardzo ładne zagranie. Podchodzi tutaj powoli pod bombę. Bomba jest tak, no, można by rzec, że korzystnie ustawiona. Defuzuje na raz. Ten przebiega przez Mołotowa. Został spalony. Bardzo, bardzo ładne zagranie ze strony Defu Kinga. Sam przeciwnik chyba się nie spodziewał, że nie zdąży przebiec przez tego Mołotowa. Także naprawdę, naprawdę bardzo ładne rozegranie ze strony tego gracza.